Ty byłeś królem wielkim, ty byłeś królem wielkim. Podziwiam cię za to, podziwiam cię za to, dlatego teraz tworzę dla ciebie tą nutę. Królu, królu, królu wielki, ja
Siema, siema, z tej strony Pajaczek i witam was na kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Bedwarsy na Pajaczek z gośćmi, a dzisiaj jest ze mną Sebijo, przywitaj się.
Siemaneczko widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Będziemy dzisiaj grać w Bedwarsy i mam nadzieję, że wygramy. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Bedwarsów i też z Sebijem, to zostawcie pod tym filmem dziesięć łapek do góry. Ja już nie przedłużam i zapraszamy was do oglądania.
Każdy filmik w sercach zginie. Bloki układa, strategia w głowie.
Dobra, widzę, jesteśmy na pierwszej arence.
Siemaneczko widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie. To łóżeczko.
Ja. Dobra. Tu. Do kogo tu najpierw? Możemy do niebieskich iść, bo są obok.
No spoczko. Ja się będę T N T jumpował od razu.
Dobra. Widzowie, polecam wam wbić na kanał Sebijo. Ba- również bardzo fajne treści tworzy, robi często live, więc polecam wpaść.
Dziękuję, dziękuję. Dobra, ja idę T N T jumpem do ziomeczków już, nie?
Dobra.
Ale niebiescy już nas idą, niebiescy nas idą już. Są już na, u nas na, są już u nas.
Jest już? Jest, uważaj! Niszczą! Ja ginę.
Ale ma kilaurę gościu. Albo Triggerbota.
No. On, on kupił kill off. Po łóżku mamy. Dobra, ja ginę. Szybka runda.
To jest wychodzić, nie?
E, nie, żyjesz jeszcze?
Tak.
To graj.
Nie, dobra, wyjdę.
Nie, nie, graj, graj, graj. Dawaj.
Dobra.
Wyda, uda ci się. O, na drzewie jesteś.
Ziomeczki mnie nie widzą.
No. Masz szansę. Uważaj. Dobrze. Aj. Ale chociaż im łóżko rozwaliłeś, to dobrze.
Dobra, po mnie.
Razem jest moc. Sebijo osiem nagrywa noc.
Dobra, kolejna ręka. Mam nadzieję, że teraz się uda.
Też mam taką nadzieję, ziomeczki.
Też, dobra, łóżko ja.
Lubię tą mapkę, lubię tą mapkę.
No, ja no też właśnie git jest.
Spoko ten serwer CraftCube jest, nie?
No wiem, dobra, masz, masz złoto na T N T.
Dobra, dzięki. Ziomeczki, ziomeczki. Dużo masz aktywności pod odcinkami?
Hmm, po, o, pod shortami główniej. Dobra.
I kiedyś YouTube był lepszy, jak nie było tych shortów, powiem ci. Dobra, ja już dwa łóżeczka zniszczyłem.
Dobra, ja jestem na diaks.
W kratkę wpadłem. A ty też spadłeś. A to ten Technoblade? Ten, to ten Technoblade.
Nie, nie Technoblade, kogoś innego.
Ale ten morski jest, morski jest Technoblade.
Tak, tak, tak. Gdzie ty jesteś?
Na diaksach tutaj na, obok nas. Chyba osiem, osiem diaksików. O. A zielonych nie ma w ogóle. Idę z tobą. Widziałem to.
No prawie, prawie ich zniszczyłem, ale jeszcze tylko ich łóżeczko zniszczyło.
No. Ja idę, ja idę do nich.
Zostało tylko ich łóżeczko.
Nie, mają łóżko. Morscy mają łóżko.
Co?
Mają morscy łóżko.
No tylko ich łóżeczko zostało.
A nie, już nie mają.
No i gzy, dobra. Wygrywamy to.
Dobra, let's go.
Mam dwa emeraldy.
Dobra, dobra.
Trzy emeraldy mam.
A to na środku jesteś. Klasa.
Cztery.
O, Technoblade już nie żyje.
Dobra, mam pięć emeraldów. Sześć.
Technoblade never dies.
Okej, gdzie jest ziomeczek ostatni? To jesteś ty, tutaj, dobra.
Widzowie, serdecznie was zapraszam trzynastego czerwca na premierę mojej piosenki o Technoblade'zie. Właśnie się fajnie złożyło. Yy, niebieski osiemdziesiąt metrów ode mnie.
Gdzie ty? W którą stronę?
Yy, w tamtą gdzieś.
Tego.
No, jest, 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 jest.
Czyli ostatnia. Dobra, wygraliśmy.
Dobra, leży, leży.
Gzy.
G G. Dobra, ostatnia, widzowie, arenka w tym odcinku. Wcześniejsza była wygrana, więc może jeszcze ta też będzie, jak gracze nam pozwolą.
Ile jest ziomeczków? Jakieś są... sto piąty level ma ziomeczek najlepszy. Więc może być ciężko.
Niebieski już idzie tam na diaksy. O, to jest, to, jak powiem ci, że ta mapka jest moja ulubiona.
A ja idę na niebieski. Ja też uwielbiam tą mapkę.
Dobra, dawaj, rozwalaj łóżko.
Muszę... Ale ziomeczek dobry jest, ale nie lepszy ode mnie. I po ziomeczku będzie zaraz.
Nie!
Po ziomeczku jest.
Nie! Bo T N T jumpa zrobiłem i przeleciałem nad diamentami i chciałem go zabić. To zrzuć go.
Zabiorę mu diamenty i emeraldy.
A poszedł na te emeraldy?
Ta jest na emeraldach.
Dobra, dawaj go.
Klepę go, klepę go.
Idę ci
Przegrałem. Dwa serduszka ma. Dawaj go.
Gdzie on jest?
Na emeraldach.
No tu jest, tu jest, tu jest. Chodź tu, Pablo!
No ma, ma mało H P, mało H P ma.
Jest! Mam trzy diaksy i osiem emeraldów.
Ile masz emeraldów? No to dawaj, kupuj zbrojkę sobie.
Czekaj, biorę jeszcze tutaj jedne emeraldy. Obsa, obsa kupować?
Nie, zbrojkę kup sobie.
Dobra. E, e, czekaj, zostań, zostań. Na zbrojkę jeszcze, na dwie zbrojki mam.
Masz dwanaście?
Tak.
No to spoko.
Kupce? Kto jeszcze ma łóżko? Zielony, zielony ma łóżko.
Różowi już mają po łóżeczku.
Ładnie. To już ich zabiłeś?
To mi się wydaje... A, już my wygramy to chyba. Jeszcze Mateo jakiś został.
No. Mamy duże szanse. Kto jeszcze ma łóżko? Biały. Ja pójdę do białych.
To został? Biali tylko.
Jest, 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 jest. Nie mam nożyc. Dobra.
Dobra, easy już będzie. Mam siedem diam... O nie, co ja zrobiłem?
Aj!
siedem diamentów mam.
Zabijam, zabijam białego. Jest! Dobra. A chowałem akurat ten mój żelazny mieczyk.
To easy. Ale go sklepałem. Wygrali.
Nie!
Co wywaliło mnie?
Wywaliło cię?
No.
A nie. To sam zostałem, ale spadłem też przez T N T.
Mnie wywaliło.
To dokończę tę rundę. To zostań.
Spoko.
Dobra, widzę różowego.
Ziomeczki, u mnie, u mnie na kanale też będzie odcinek z pajączkiem, więc zapraszam.
Właśnie. Różowy.
Ilu zostało ziomeczków?
Y, trzech ze mną.
No to dasz sobie radę. Masz łóżeczko.
Dobra, biję różowego. On przede mną cały czas ucieka. A, nawet sam spadł, tak? Nie, on się trzyma się.
To jak tam ci idzie?
Gonię się, z różowym spadł, spadł, spadł.
Jeden został ziomeczek.
Dobra, został, zostałem z czerwonym.
Czerwony mało H P, słaby jest ten czerwony.
Dobra, to lecę. Powinien być u siebie w bazie.
Dasz radę?
Nie widzę go. Jakby jest... Mam od niego...
Ile?
Gdzie on jest? I pokazuję... Jestem u niego w bazie i mi się zwiększa cały czas licznik.
Może coś się zbugowało?
pięć metrów. Powinien być w tej wieży. Ja nie mogę zobaczyć sobie u, u, u mnie w filmie. Jak on się schował. On, on, on sobie tak zbudował kratkę. Wygrałem.
Dobra.
Zobacz sobie u niego w filmie. Jak on się schował.
Sebijo, legenda YouTube'a. W piksel.